Samorząd uczniowski bylibyście w stanie, no już tutaj wiem, że wy jesteście na wszystko gotowi, ale czy na przykład bylibyście w stanie wynajmiecie swoją chęć, aby promować to w najbliższym czasie tutaj wśród uczniów tą jazdę na rowerze? Czy jesteście w stanie zrobić to, ale tak realnie? Taką kampanię, tak.
Realnie? Oczywiście.
Jesteście w stanie, tak? Dobrze. Ale to teraz jeszcze tutaj mam takie dane, które pochodzą, już tutaj mówię, Studium Rozwoju Ruchu Rowerowego w mieście Sieradz. I na podstawie tej analizy ruch rowerzystów szacowany jest w naszym mieście na poziomie 3-4%. 3-4%. To jest dużo, jeżeli chodzi o Polskę, ale bardzo mało, jeżeli chodzi tutaj o miasta zachodnioeuropejskie. Wiadomo, tutaj ma też wpływ na to infrastruktura, ale czy miasto mogłoby także prowadzić jakąś kampanię informacyjną, czy chociażby wykupić spoty, no tutaj może nie w telewizji osiedlowej, ale w radio, prowadzić jakieś happeningi, pikniki rowerowe, otwarcie sezonu turystycznego, ale takiego stricte dla rowerzystów. Czy miasto mogłoby coś takiego zrobić?
Znaczy ja muszę jako stricte miasto może nie, a jest Centrum Edukacji Ekologicznej, jest tam pani Barbara Gozińska i ona organizuje cykliczne imprezy. Na jesień, czy jakoś tak późnym latem. Na przykład był cykl, wycieczka była szlakiem bibliotek sieradzkich. Wbrew pozorom się okazało, że ich jest chyba 7. Jechali to kilkanaście kilometrów. Także pani Barbara Gozińska naprawdę promuje jazdę na rowerze i te.
Szkoda, że jej nie ma, naprawdę, bo to
Natomiast no, na pewno i to organizuje. Natomiast ja zwrócę się do niej, żeby może to zrobiła jeszcze bardziej intensywnie. Natomiast wracając do tego ruchu rowerowego, no to jednak chyba też jest troszeczkę nasza aura, no nie sprzyja jednak tak, no taka czasem brzydka pogoda do jazdy na rowerze, natomiast za chwilę będzie wiosna i faktycznie dobrze by się młodzież na rower, nie tylko młodzież, by się wszyscy ewentualnie, którzy mogą, przesiedli na rower.
Tak, ale właśnie tutaj te badania były prowadzone w okresie maj-czerwiec, no to jednak 3-4% to jest dość mało, tym bardziej, że wtedy była ładna pogoda, tak było w tym raporcie napisane, więc to jednak tutaj jest,
To było czerwcowa pogoda, to nietypowo.
no jednak była zaznaczone, no fakt, miasto dysponuje tym dokumentem. Także myślę, że tutaj jednak no, można zrobić dużo, by promować jazdę na rowerze, tym bardziej, że jeżeli chodzi o komunikację miejską, tutaj MPK, no to nieraz są takie sytuacje, że autobusy jeżdżą puste, a Sieradz, no tak jak wcześniej wspomniałem, jest miastem na tyle małym, że no, pomijając babcie, które tam jeżdżą tymi środkami komunikacji i tą złą pogodą, no jednak można promować tą jazdę na rowerze. Także myślę, że tutaj
No to zróbmy w Jagiellończyku jeden dzień, przyjeżdżacie wszyscy rowerami. Na godzinę.
ja jestem jak najbardziej za, tylko
Nie, no to jakiś dzień.
Kto przyjeżdża rowerem, dostaje piątkę.
No.
Takie pytanie.
Może jeden dzień, no dlaczego nie? No słuchajcie, no hasło nagłośnię.
Mieliśmy akcję Dzień bez auta, to jest takie...
Akcja dzień bez auta, przyjeżdżamy, ja... No nie, no słuchajcie, no to jest prawie taki dzień bez auta, to jest, nie wiem nawet kiedy, ale jest też coś takiego.
Jest.
No ale tak jak dla was, no szanowni, to możecie zrobić naprawdę. Ja mówię,
Tak jak byłby pan.
Jeśli chodzi o Jagiellończyka, to nie widzę w ogóle problemu, bo tu ja jak pamiętam, jak tu chodziłem do tej szkoły, niedawno nawet, to zawsze było ciepło, to pełno jest rowerów na parkingu, więc do krat, do okien były przypinane te rowery, więc tak.
No Stefan. Ja myślę, że średnio takich rowerów jest gdzieś około 150, tak? Czyli 150 osób przynajmniej przyjeżdża do szkoły, tak? W okresie.
Tak, także, ale tutaj właśnie wracając do tej infrastruktury, no tutaj rzeczywiście no, trzeba jak najwięcej pozyskać tych środków na założenie tych parkingów dla rowerów, nawet w naszym mieście. Tutaj jak wspominałem o tym, o tej wypożyczalni przenośnej rowerów mobilnej, ale także takie stojaki powinny być w wielu punktach Sieradza, bo to na pewno też ułatwi rowerzystom przemieszczanie się. A wracając tutaj do odpowiedzi pana dyrektora, to także mam nadzieję, no, że będzie pan się starał i my tutaj jako samorząd także postaramy się, żeby pozyskać jak najwięcej środków, wymusić tutaj na powiecie, no jednak pokazując, że jazda na rowerze ma pozytywny wpływ na nasze zdrowie i warto w to inwestować.
Robert.